Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Pozdrowionka dla wszystkich widzów na moim kanale. Pozdrowionka dla wujka Bohuna, dla Mariusza, z którymi wczoraj miałem jakże wielką przyjemność pojechać w konwoju w A T S. Rzecz jasna, materiał ukaże się u wujka już jutro, godzina dwunasta, na który bardzo serdecznie zapraszamy. <laughs> Okej, lecimy ze składakiem drugim moim na, na moim kanale, czyli standardowo. Oryginalny głos macie również w tle. Ja tu będę, rzecz jasna, w oryginalnym materiale mało się wypowiadał, ale o co tu chodzi? Chodzi o to, że właśnie chciałem wam zobrazować trochę, tak jak właśnie jeden z kolegów mi, jeden z widzów podpowiedział mi, no widzów i, i przy okazji od razu kolega, tak? Jakby nie patrzeć, że można przecież również przyczepić sobie kamerkę na telefon na szybę, tak, od drzwi. I właśnie w taki sposób, jak to widzicie, mamy to nagrane. W tym momencie możecie sobie zaobserwować, w jaki sposób można sobie również wyciągnąć palet, tak, żeby nie, na przykład nie rozpinać drugiej strony, drugiej, z drugiej strony plandeki, dwóch stron naraz. Można właśnie sobie tak przedziać pas przez, o ile oczywiście, tak jak w tym przypadku, to nie ma żadnego problemu, ponieważ te palety są metalowe, stalowe, tak jak widzieliście to już na, na wyjaśnieniu, tak, zagadki <laughs> z tajemniczej firmy. E, widzieliście, to są takie, wiecie, spójne te palety, także to nic tam się nie stanie z nimi, można śmiało je pociągnąć, ale jeżeli ma miejsce znowu paleta, wiecie, euro, drewniana, e, kurczę, nie wiem, czy ten głos nie będzie za... Czy ten dźwięk podkładu oryginalnego nie będzie za głośny, ale jak co, to ściszę trochę, dobra. <clears throat> E, Także jeżeli mamy europalety drewniane i na nim by był ciężki ładunek, to znowu trzeba uważać, tak, przy, przy przekładaniu pasa, czy to czasem nie spowoduje tego, że taką paletę uszkodzimy, tak? Zwłaszcza jak widzimy, że ta paleta już jest tam sfatygowana, stara, także nawet lepiej czegoś takiego nie robić, a no po prostu lepiej albo otworzyć drugą stronę, chyba że może nawet na firmie mają, wiecie, takie przedłużki, tak, do wideł, do, do tych wózków widłowych. Wtedy tak podjeżdża tym widlakiem, nakłada te przedłużki.
Shot you? To glass? Somebody shot you?
Aha, BARTASS i jego angielski. No, on ma taką pajęczynę na szybie.
Yeah, exactly. Exactly.
Miał taką pajęczynę, wiecie, na szybie, na tym wózku. Nie wiem, czy to będzie gdzieś tu widać. E, trochę widać, ale tak nie do końca. <laughs> I ja, to wyglądało, jakby po prostu tam, wiecie, ktoś strzelił.
Small.
Okay.
And you?
You speak English.
Ah.
You speak French.
Ah.
French you speak.
Aha, you, you from French?
No. English.
Ah, English. But uh, me from Poland?
Poland.
Yeah, Poland. And I'm uh, leaving uh, Ireland to six months.
Uh,
<laughs>
Aha, no ja, to, to powiedział, co wiedział.
Poland, uh,
Yeah, <laughs> exactly. <laughs> Moment. Moment, moment, moment.
Także możecie się ze mnie pośmiać.
Back.
O, ja mu mówię, żeby poczekał moment.
Back, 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 back. No, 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 no.
Ja teraz mówię back, ale od back do tyłu zrobię. <laughs>
come forward.
Ah, okay, moment. Okay.
No, także wiecie.
Let's go.
Kali jeść, kali pić i, i w ogóle takie tam, nie?
Okay.
Okej, no wyciąga następne. Eee, <laughs> tak jak zawsze mówię. Czy tam jeszcze będę gadał? Chyba nie. E, tak jak ja to mówię, mój angielski to wiecie, to w żadnym wypadku nie jest yy, biegły mój angielski, tylko taki po prostu, aby się w jakimś tam stopniu...
What time? Uh, how long time you working here?
One year.
One year. And what time start? What time finish?
Uh, eight o'clock.
Eight, eight start and eight, eight finish.
No, eight o'clock finish. Four.
Aha. Aha.
Four o'clock.
Aha, four o'clock. Eight hour working.
Eight hours.
Eight hours. Mm-hmm.
One hour.
Break.
Okay.
Mm-hmm. Very nice. Uh, where are you living?
No.
Palm.
Ah.
Tak. No, a. <laughs> No, także widzicie, pogadał. <laughs> Jakże błysnął w tym momencie swoją angielszczyzną. Nie, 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 proszę się nie śmiać, tak. Mówię, że to jest tylko tak, żeby się troszeczkę tam dogadać. I w ogóle rzecz jasna, tu się pytałem, jak długo tu pracuje. Powiedział, że rok. Od której do której, no powiedział, że od ósmej do, do szesnastej, tak. I w tym jeszcze ma godzinę przerwy. Chyba tu też coś będzie jeszcze gadał do mnie. Lub też ja do niego. Czy, czy nie?
England, good.
Yeah.
Good.
England?
See.
I not like uh, going to England.
Why?
Uh, one years later,
Mhm.
one hundred immigrants,
Teraz, teraz próbuję się wygimnastykować, żeby jakoś mu to wytłumaczyć.
you know, here, planet, plastic, everybody here. Everything kaput.
Hmm.
It's fine.
Fine.
Everybody here.
England castle.
Uh, very, very drunk.
Troppo. Too much, too much people.
Mm-hmm.
Too much people.
Two, two, uh, pallet.
No, on mi mówi too much people, <laughs> że za dużo ludzi.
No.
Ja tak za bardzo nie zrozumiałem, a ja, <laughs> a ja swoje.
Police control.
No, że jest za dużo ludzi i nie mają nad nimi kontroli, on powiedział, tak?
Okay. Okay, okay, okay.
Już kończymy, zbliżamy się ku końcowi naszego rozładunku, ale, ale spokojnie, jeszcze trochę materiału nam zostało. Także widzicie, z takim pasem można sobie łatwo i przyjemnie dane palety jeszcze pod, podciągać, tylko tak jak wam wspominałem, musicie zważać na to, czy są to lekkie ładunki, jeżeli są to na paletach euro, tak? Żeby nie powyrywać klocków. No i rzecz jasna, w jakim stanie są te palety. Bo jak mówię, jak są jakieś stare, sfatygowane już swoje, swoje, że tak powiem, przepracowały, to lepiej nie ryzykować. A jeżeli są nowe palety, ładunek jest w miarę taki, wiecie, no nie za ciężki, taki koło, koło pół tony. O, siema, siema, siema. O jest, trochę pohałasowało. Ale jest dobrze. <laughs> No. E, jak jest taki, wiecie, do czterysta pięćset kilo, to można śmiało sobie tak wtedy pasek przełożyć i, i pociągnąć. Rzecz jasna.
Last one.
Uh,
Last one. Została jedna.
I finish.
Ostatnia.
Are you long time uh, living here?
See, I came eight o'clock morning.
Yeah, but uh, long time you living here to France.
Yes, yes.
It is. Uh...
Italy, twelve years.
Aha.
Jak słyszeliście, się zarypałem, bo się zapytałem, czy długo mieszka we Francji, tak? Mi się trochę...
Ten, ten, due.
Aha, twelve.
See, see.
twelve years. Okay.
No, a ja się pytałem, jak długo mieszka po prostu w, <laughs> we Włoszech, tak? Mi chodziło, w Italii. E, on wtedy właśnie już się domyślił i przekręcił, tak? I T. <laughs> E, dwanaście lat, jak słyszeliście, dwanaście lat mieszka w, we Włoszech.
Okay. Come.
I tak jak jeszcze tylko wam wspominałem.
But Italia is very nice country.
Yes, it's good.
O, i słuchajcie teraz.
Uh-huh.
It's good. I like here, but I, they are racist.
O, słyszeliście.
The people, Italians, they are not good.
Uh-huh. Yeah. Ah.
Racist.
Racist, słyszycie, rasiści.
Yeah. But, uh,
Bianco, bianco, no.
uh-huh.
Perché tutti qua, io solo uno, Italian tre, metti qua. They put three people here to work, but because
Jesus Christ. Uh-huh, uh-huh. But you know, only...
No.
Yeah.
they are racist, but the country, the country is good.
Także słyszycie, miał z nim pracować jakiś bie...
Yeah.
The country, the weather condition, Con caldo sempre.
Mm-hmm.
Hot.
But too, too much uh, racist.
Not too much cold.
Racist. Uh-huh. Yeah, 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 exactly.
So there, there are no more people, less population, less.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
But
Yeah, yeah, exactly. And I not like, uh, <laughs> you know, uh, Italian driver.
On pokazuje...
no,
It's mine, uh, God. Uh, see.
No, meine God, tak. Chodziło mi rzecz jasna o <laughs> włoskich kierowców, tak, że, że jest tragedia.
But you not, you not have kolega here? Uh, you and kolega working here? Only you? Only you.
Tak jak słyszycie, only you.
But uh, L K B this uh,
No i teraz próbowałem się go właśnie podpytać, jak często tutaj przyjeżdżają ciężarówki.
not every day.
one, two a week.
Aha.
Not every day.
Aha, okay.
Słyszycie?
Not every day.
Not too, not too good.
See, when car come, when you come, I come.
Aha. Aha.
I come work here. When nobody is coming, no.
Alright.
Jak, jak słyszeliście. No to żal mi się naprawdę chłopaka zrobiło, bo no mówi, że przyjeżdża tutaj jedna, dwie ciężarówki w ciągu tygodnia. I to czy na rozładunek, czy na załadunek. Tak więc, kurczę, no z jednej strony powiedzcie sami szczerze, yy, można bzika dostać, tak? No, widzicie teraz, jak kunice się zamyka całe. Zapina. I zaraz...
Dobra, przyszedł czas na zamykanie plandeki. Nie wiem, jak to było słychać, czy słychać było, ale żal mi się chłopaka zrobiło totalnie.
Było, było.
Później wam opowiem co i jak.
O,
A teraz patrzcie, jak się zamyka plandekę.
o właśnie.
To najpierw se opuszczę ciągnik, żeby było wygodnie zakładać.
Dzięki, BARTASS, jesteś bardzo pomocny.
Opuścimy sobie ciągnik na dół. Kolega! Kolega! You have stempel? Okay.
Dobra, pieczątkę ma.
You finish this everything, okay.
<laughs> Bo ja proszę się nie śmiać, tak? No, dobra. Będziemy teraz zamykać sobie plandekę, a w międzyczasie właśnie chcę wam tylko powiedzieć, że naprawdę yy, na miejscu tego kolesia to ja nie wiem, no ja, w sumie można by było zbzikować, tak? To dajcie spokój, całe dnie siedzieć samemu tutaj. On jeszcze mi powiedział, co, dokładnie co jeszcze mi powiedział, jak ja pójdę do niego po tą pieczątkę, będzie chwila jeszcze taka przerwy, to wam jeszcze może... Dobra, <clears throat> aczkolwiek to postaram się wam powiedzieć w monologu, Do obrazu, który nagrałem, ja tam nagrywałem monolog. Jest mój, że tak powiem, właśnie monolog pod ten obraz, który będzie, który nagrywałem, jak stąd wyjeżdżałem, ale, ale nie puszczę, nie puszczę oryginalnej, oryginalnego podkładu, oryginalnego mojego monologu, który tam nagrałem, z racji tego, że po prostu tam powiedziałem troszeczkę za dużo na temat niektórych spraw i no nie chcę, nie chcę, nie chcę tego publikować, tak. A obraz jak najbardziej się e, może Wam spodobać, ponieważ będziemy jechać praktycznie non-stop drogą landową do autostrady. Zobaczę, może jakieś tam wycinki powrzucam <laughs> z tamtego materiału, ale raczej to będzie, będzie dograny cały mój monolog tutaj w domu. No. Mogę Wam tylko właśnie powiedzieć, on mi pokazywał na kolor mojej skóry, że biali nie chcą tutaj we Włoszech pracować z murzynami, tak, z Afroamerykanami. No i... No i wiecie, no, no, no przykro trochę, nie? Przykro. Takiego kolesia, bo, bo mówię, no widać, że sympatyczny taki, e, naprawdę ułożony. O. Się widzicie, non stop po, po, tym, po tej głowie przecieram, a zaraz będziecie wiedzieli dlaczego, bo już nie będę tutaj gadał, nie, żeby się nie powielać. <laughs> Zaraz sam to powiem w oryginalnym wykonaniu. <laughs> Tutaj troszeczkę mamy skliszczoną tą...
Mówię, cholera, co mi tak gorąco, a ja w długich spodniach paraduję, nie?
No właśnie.
Ja jestem mądry.
Tak, bardzo. Bardzo, BARTASS, jesteś mądry. A to dlatego, że <laughs> rano ja jechałem od z Austrii, tak? A w Austrii było zimno.
Widzieliście? Mam taki cwancyk, tak?
O, teraz patrzcie.
Dodatkowy, że mogę sobie deski ściągać również tym. Tak?
Wyłącz na chwilę tego E T S-a i A T S-a.
Ale jeżeli nie macie takiego, bo to jest dodatkowo, o, rozkręcane i można jeszcze wyciągnąć, nie?
Szef mi kupił.
O, na przykład. Ale mi taka długość wystarcza, wtedy sobie, o, skręcasz i jest już na stałe, nie? Nie można rozsuwać. Ale jeżeli nie macie czegoś takiego, to możecie sobie się posłużyć drugą deską. O, cyk, ściągacie sobie o jedno i już wtedy dosięgacie, nie? I w założeniu to samo, tam wkładacie, tu zahaczacie i znowu cyk deską do góry.
No, także widzicie, jak deseczki sobie można łatwo się posłużyć, e, założyć, zdjąć i w ogóle, tylko musicie uważać, cholernie uważać przy właśnie, żeby na spokojnie, nie na, nie na akord, że tak powiem, na szybkiego ściągać te dechy, żeby wam się na głowę nie spakowała, tak? Jeszcze jak są drewniane, to pół biedy, to wam tam nie powinno się tam Tak za bardzo tam chyba raczej głowę rozciąć, ale jak taka metalowa by wam spadła na głowę, no to głowę macie rozciętą, nie? Także lepiej uważać. A dlatego mówię, no bezpieczniejsze są takie, takie te właśnie e, te haczyki, takie co mi właśnie boss kupił, e, tą rozciąganą, bo można sobie bezpiecznie zahaczyć taką daną dechę i ją spokojnie ciągnąć. Teraz widzicie, o, zaciągam plandekę, tak? To, co wam pokazywałem, ta klamra taka do zaciągania, co tam jest na końcu, e, co się wkłada tą całą, wiecie, rurkę naciągającą plandekę i wtedy naciągamy tą klamerką tam na tych, na tym frezie, tak, i, i mamy naciągniętą plandekę, a następnie zapinamy sobie standardowo paski, które w tej naczepie jakże mnie drażnią, naprawdę, bo są po prostu za krótkie te kawałeczki, te, które wychodzą z klamy.
Jak te paski mnie wkurwiają.
O właśnie.
W tamtej naczepie przy białym dafie te paseczki tutaj były dłuższe, te naszyte, i dlatego one nie wypadały, a te non stop kurde wypadają.
No, bo końcówka tych pasków jest tak, wiecie, zaszyta jeden na drugi i one się fajnie, jak jest długi, one się zahaczają o klamrę. No kurczę, byście musieli to zobaczyć z bliska wtedy, jak to wygląda. Może na tym tam na sucho to widać, jak ten kawałeczek tam wystaje i one po prostu <coughs> tam w tym białym dafie, jak jeździłem przy tej naczepie, tam, to znaczy przy tamtej naczepie były dłuższe i dzięki temu jak się otwierało czy zamykało, one nie wypadały. A tutaj kurczę jeszcze właśnie dochodzi jeszcze dodatkowa, dodatkowy, powiem, niekiedy czas, jak zaczynają jak na złość co druga jeszcze wypadać.
No i to by było na tyle.
No, zamykamy owiewkę.
Zamykania plandeki. Ja pierdzielę, jak mi gorąco. Ile jest stopni?
To się rozbierz.
A, no i wszystko jasne. dwadzieścia dziewięć stopni.
dwadzieścia dziewięć. Tak jest.
Dobra, idę do kolegi z papierami.
Leć. Idź, idź, idź z Bogiem.
Pilnujcie mi, żeby niczego ktoś mi tu nie ukradł, chociaż i tak to nie.
Dobra, ja patrzę. Idź, patrzę. No, poszedł. <laughs> Słuchajcie, e, tak jak właśnie mówię, jeżeli są paseczki takie dłuższe, to wam nie wypada i można sobie spokojnie to pozamykać bez nerwów, bez stresu i w ogóle. Tu można też zauważyć przy okazji, jaki już mam usyfiony zestaw, ponieważ jakby był czysty, rzecz jasna, bo widać, plandeka już jest siwa, to samo z ciągnikiem, tak, bo rzecz jasna, jakby to było czyściutkie po umyciu, no to tu by się błyszczało jak coś komuś, tak? <laughs> Nie będę mówił dokładnie. Tu w tym momencie właśnie jak do niego poszedłem po stempel, <clears throat> zobaczyłem to jego takie prowizoryczne biuro, gdzie on podpisuje właśnie te dokumenty, przybija tam pieczątkę, jeszcze chwileczkę tam z nim tą moją łama-, tym moim łamanym angielskim próbowałem tam porozmawiać, dowiedzieć się co i jak. W tym właśnie momencie on mi powiedział, słuchajcie, że przez trzy lata Bo ja powiedziałem mu, że tam byłem na tej firmie, także wszedłem, tam jakieś biuro opuszczone, on się właśnie zdziwił, że jak ja tam wszedłem, że mówi, przecież tam nikogo nie ma, nie? Ja mówię, no wiem, że tam powiedziałem, że no I know, <laughs> nobody is here, że tam, no dobra, wiecie o co chodzi, tak, <laughs> że tam nikogo nie ma. On właśnie mówi, że tam przez trzy lata praktycznie nikt nie wchodził. I że tu kiedyś była jakaś produkcja, nie zrozumiałem dokładnie o co chodziło, ale to wszystko się zatrzymało. Nie wiedzieć czemu. On mówi, że tu po prostu został tylko taki e, jako e, magazyn. No tu się go pytałem, krzyczałem do niego, bo e, podłączał wózek. O. I jeszcze te dzwony przerażające, nie? Ja pierdzielę. <laughs> Jak chodziłem tam po tym biurze <clears throat> i wtedy wyszedłem, też zaczęły dzwonić, nie? Kurczę, zdziwiłbym się, jakby bym był wtedy, jak tam byłem w środku. Jakby mi zaczęły tak plumkać. <laughs> Takie, takie, wiecie, horrorystyczne, no ale dobra. E, mówię, wracając tutaj do tematu. E, tam coś jeszcze z nim gadam, właśnie jeszcze na tym magazynie. E, I powiem wam, że naprawdę no, z tej firmy nie, nie ma już tu żadnej produkcji, nic, tylko to jest taki bardziej magazyn przeładunkowy, tak. Taki przeładunkowy, tylko że no ze strasznym, widzicie, tutaj zastojem, tak, nie ma, nie ma on, on praktycznie całe dnie tutaj sobie przestawia palety tam z miejsca w miejsce, jeździ, co tam mu się podoba, to to sobie tak poprzestawia, poukłada i, i na tej zasadzie, tak, nie to, że tutaj codziennie ciężarówka dwie, pięć, dziesięć zajeżdża, jak to na innych firmach, nie, tutaj słyszeliście sami, jedna, dwie ciężarówki przyjeżdżają tygodniowo. Na to od ludzie tutaj do niego, nie, także no widzicie, to trzeba naprawdę też mieć zdrową psychę, tak, żeby, żeby siedzieć sobie tutaj. Ja, ja wam powiem szczerze, jakbym miał neta tam, <laughs> jakbym miał neta bezprzewodowego, takiego jak mi w Polsce działa, bez limitu L T E, to powiem wam szczerze, ja bym tam mógł sobie siedzieć śmiało, nawet, nawet dwanaście godzin pracować, bo ten czas by mi leciał niesamowicie, <laughs> bo ja przy internecie wam powiem szczerze, zawsze sobie znajdę, jak nie na YouTubie jakieś materiały, to jeszcze w jakąś grę pogram, tak jak pozdrawiam graczy z Cargo Tycoon, jeżeli mnie jeszcze ktoś tam z, z, z tego serwisu ogląda, jakby ktoś się pytał, to jeszcze gram na S dwa i S siedem, z czego bardziej na S siedem, tak, dla wtajemniczonych. No i tak to właśnie, tak to właśnie wam powiem tutaj z tą sytuacją moją, jeżeli ja bym miał się w jego miejscu postawić, tak by to wyglądało. Mówię, bym miał neta, ten czas by mi leciał na pewno niesamowicie szybko. <laughs> Okej.
Także już y, będę wracał za chwileczkę, przyjdę już z C M R-kami. To też również musicie pamiętać, tak? Bo to jest podstawa. To wam też kilka razy już powtarzałem i powtórzę jeszcze raz. Pamiętajcie C M R-ki, Lieferscheiny, listy przewozowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie dokumenty związane z ładunkiem, który podejmowaliście, który załadowaliście i jedziecie na rozładunek. Po rozładunku pamiętajcie, aby dokładnie wszystko przypilnować, aby było podpisane, podbite, bo to jest podstawą, pamiętajcie, do tego, aby wasz szef dostał za dany fracht wynagrodzenie, tak? Tak więc naprawdę pilnujcie dokumentów i tego, aby były one podpisane i podbite. No nie zawsze na każdej firmie mają stempel, ale wtedy prosicie po prostu o czytelne imię, nazwisko, tak.
Jedziemy.
Idzie. Tak, koniec. Tak więc to by było na tyle w składaku. Pozdrawiam, miłego weekendu. BARTASS się kłaniał.
Nagrywało.
Nagrywało się BARTASS. Hej!